Czekaj, czekaj, co? Co? Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zostaw właśnie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Bardzo Ci będę wdzięczny. A teraz już oficjalnie, cześć, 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 jestem Marcel Mikicki z kanału Mikromikus, czyli ja, a dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars i pokażę Wam moich trzech najmniej ulubionych zadymiarzy. Odcinek wleciał z moich trzech najulubieńszych zadymiarzy. Wleciał wczoraj, a teraz będzie trzech moich najmniej ulubionych zadymiarzy. Więc widzimy się w pierwszym zadymiarzu. Mój tak najbardziej, no zobaczcie, mamy trzy typy i z tych trzech typów moich trzech ulubionych zadymiarzy. Ten jest taki najbardziej lubiany z tych trzech najmniej ulubionych zadymiarzy w Brawl Stars. No niestety, laguje mi się, a ta Sandy mnie dojedzie. Na soczku. Albo jednak ja może ją. Ale dobra, sorry za lagi. Lecimy do Sandy, lecimy do Sandy. Niestety mam lagi. Zaraz widzimy się po lagach. Tak jak mówiłem, to jest Poco, mój najbardziej lubiany z tych trójki najbardziej nielubianych zadymiarzy. Tak mi już najbardziej z tych trzech nielubianych zadymiarzy przypadł do gustu. Zmieniłem sobie internet na dane komórkowe. Jest lepiej. Po prostu nie laguje się. Zaraz zmienię, bo nie chcę, żeby mi się traciło, bo ja nie mam z właśnie T-Mobile lub czegoś, tylko plusa. Kurczę. Właśnie widzicie, teraz druga arena. Mam nadzieję, że ta będzie wygrana Poco, ale nie sądzę, bo to właśnie mój najmniej taki ulubiony zadymiarz w Brawl Stars. No, jaj. Teraz moja druga najbardziej lubiana postać z moich nieulubionych postaci. Na drugie miejsce leci Colt, bo Colta najbardziej, najbardziej z tych trójki nie lubię, bo nim po prostu już ciągle gram, ciągle tracę, raz wygram, a potem 15 pucharków nim tracę i już dalej nie gram, więc on jest moim, bo w ogóle nim nie umiem. Jak zgapiam od Kremola, to sorry, ale w ogóle nim nie lubię grać. W ogóle nim nie umiem celować, nie umiem grać.
No i nie fajniej właśnie jest w Colcie, że ma taki mały zasięczek. O kurczę, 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 kurczę. No i właśnie, lecimy z drugą rundą. No i druga runda, pierwsza mi niezbyt poszła Coltem. No bo to są moje trójka najmniej lubianych zadymiarzy. O, Rico, może Rico mi się uda tam coś podziałać z nim. Dwa power cube ma, to ja wolę z nim nie zadzierać. O kurczę, Bibi, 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 Bibi. Dobra. No i zginąłem. To jest właśnie takie granie Coltem. No dobra, widzimy się znowu zaraz w moim najbardziej nielubianym zadymiarzu. I zgadnijcie, kto to. Ja wam mówię, że moim najmniej ulubionym zadymiarzem, wręcz najgorszym, jest Tick. Tickiem w ogóle nie umiem grać, tylko ulta ma kozackiego, bo w ogóle nim nie umiem grać, tak w ogóle nie umiem nim celować. Chyba raz miałem tak, że nim przegrywałem wszystkie areny, chyba nim raz miał tak, że bez przerwy grałem i ciągle miałem minus tam chyba 5 czy 6, ile ciągle miałem 10. miejsce ogólnie i tak straciłem pucharki. Miałem chyba 6800, nie, 7500, nawet trochę mniej i miałem taki okres, że nim traciłem. W ogóle nie mogłem zdobywać. Straciłem chyba z 100 lub 200 nawet. Wiecie? O dobra, idziemy po ten energetyk. I tam są jeszcze dwie skrzynki. Pewnie <clears throat> ich nie zdołam otworzyć, bo oczywiście no nie. No jeszcze ta jedna skrzynka, tak to bym miał soczek. Szybko dajemy soczek. Kiedy on tu wyjdzie?
Dobra, już tu szykuję ulta i nic z tym ultem nie zdziałałem. Hej, na drugie miejsce chociaż tyle. No dobra. Chyba kończymy ten odcinek, albo jeszcze... A nie, jeszcze jedna runda tikiem, właśnie. Dobra, zapomniałem. Lecimy jeszcze z drugą. No i właśnie. Lecimy z drugą. O, Crow, ale ja bym chciał mieć jakąś legendę. Na przykład Sandy, bo Sandy jest kozacka na wielką grę, w której jest jeden boss i pięciu chyba zadymiarzy na niego. Dawajcie tego. Ajajaj, ajajaj. Dobra, chociaż tyle. Dobra. Tutaj przegoniłem tego Barleya, bo już myślałam, że przegram, ale na szczęście uciekł. Ajajaj. Ajajaj, tutaj szóste miejsce. Dobra, jeszcze dla was mam jedną dodatkową rundę. Zgadnijcie kim. Barleyem bez skina, bo nie ma skina do Barleya, bo mi niepotrzebne, bo ja nim bardzo nie lubię grać. Dobra, lecimy Barleyem. Dobra, lecimy tutaj z 8 bitem, 8 bit, 8 bit. No i przegrałem jako 10. Jeszcze jedna runda 8 bitem. Bierzemy sobie szybciutko 8 bita, którego mam na 23 randze, moja najwyższa ranga. I mam jakby co dwa star powery do Nity, jakby ktoś chciał wiedzieć, a nie wiedział.
Dobra, lecimy tutaj po te dwa power cuby. Teraz bierzemy drugiego trochę. Trzy. Bierzemy tego i lecimy na tą dwójkę zadymiarzy. On się chyba zrobił niewidzialny, co nie? No i się zrobił niewidzialny. Jeszcze jedna runda 8 bitem. Jeszcze raz i to już na tyle po tej rundzie będzie w tym odcinku. Właśnie. I to była top trójka moich najmniej ulubionych zadymiarzy. Tam Leon, który ciągle mnie zabija. No ciągle, jak jest Leon na mapie, to mnie ciągle ciśnie. To mnie ciągle ciśnie. To mnie ciągle ciśnie. Już myślałam, że ja go teraz pocisnę. A jednak on by mnie pocisnął. 48 HP, wow. Ja sobie tu stanę i czekam. On się zaraz zrobi niewidzialny. No, jajaj, dobra, kończymy ten odcinek, bo już przegrałem. No dobra, to cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia, elo i pa. A, jeśli jeszcze nie wiesz, to subskrybuj mój kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I dobra, pa, do następnego.